Jak właśnie ci Państwo, którzy nie mają wakacji. No cóż, zapraszamy do oglądania naszych powtórek. Tatku, tatku, pora wstawać, tatuśku. Ósma, tatku, ósma. Prosiłeś o ósmej.
No tak.
No wstawaj już.
O, co to jest? Zobacz, jak krwawie, jak krwawie!
To nie ty, tatku, to ranne pantofle.
A. Panie Wacławie,
Tak, słucham pana.
co to tam jest? Co to jest?
To pan Zygmunt jest.
No ale czy on jest wariat?
Nie, nie, on w porządku jest. On strzyże uszami.
Mister pasażer?
Tak.
Szacunek.
New Jersey.
No, bardzo dobrze.
Lucia.
Taksóweczka potrzebna?
Taksi. Tak, tak, tak.
No, to proszę bardzo, już zaraz będzie.
Jest
Do wyboru, wie pan, mamy teraz jest nowe formy są. Proszę bardzo. Może pan uprzejmie tutaj popatrzy. Jest, widzi pan, to jest symbol pewien. Myśmy tutaj, wie pan, od 80 roku, no, zerwaliśmy te pęta, wie pan, ciężko było, trzeba było zepchnąć taką, tak, fajni ludzie, to wszystko są tacy ludzie, grupa pewna taka.
Solidarność. Wałęsa.
No, właśnie o tym mówię, znaczy to nie jest on, tylko że taki ruch po prostu powstał i teraz to my, taksówki też się w to włączyły, może, nie?
Radio, a co to jest?
No to jest, no widzi pan napisane radio taksi.
Że ja mogę go przez radio wezwać?
A po co pan go będzie wzywał przez radio? Przecież on tu stoi.
A no tak, to dlaczego radio?
No radio, żeby było mile jechać, on panu puści ten, wie pan, muzyczkę, nie?
Aha. Nie, a ten?
No to jest normalne, to wie pan, jest taka inicjatywa teraz na lotnisku Okęcie, że taksówki przypisane są. I pan wsiada, a on pana wiezie i wraca tutaj. Znaczy tam pana nie wysadza, tylko przywozi pana na lotnisko, żeby pan mógł odlecieć.
To ja dopiero za miesiąc, to ja nie chcę być z nim miesiąc.
To przepłaciłby pan, tak.
Tak.
No to zostaje...
A ten?
To jest, kochany, to jest wariat. On nie ma badań lekarskich, nie ma prawa jazdy, ale za to da panu pojechać. Poza tym on płaci pasażerowi.
On płaci, że ja z nim jadę.
Wariat.
To ja go biorę.
No proszę bardzo.
Do Wiktorii
Do Wiktorii to góra mogę dać 100 tysięcy.
100 tysięcy. Ja dostaję.
Tak.
Jedziemy. Budujemy nowe państwo, nową Polskę. Zmieniamy naszą rzeczywistość. Budujemy nową policję, reformujemy jej szeregi. Wyrzuciliśmy ubeków i tych wszystkich, którzy psuli nam dawniej krew. Zostali tylko ci, którzy są godni wykonywania tego zawodu. Z jednym z takich, którzy wytrwali i zostali, rozmawiam. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Spotykamy się i no może parę słów o tym, jak jest u was.
No cóż, chyba pan się orientuje, że nie jest najłatwiej. Sporo ludzi odeszło, sporo musiało odejść. Więc mamy kłopoty, mamy problemy.
Kadrowe.
Nie tylko. Park maszynowy nie za bardzo, broń no dość zużyta, mimo że nieużywana. Z ludźmi, z pieniędzmi, ze wszystkim są problemy. No słyszał pan, buty na przykład musieliśmy.
No właśnie, skierowaliście apel do sponsorów w sprawie butów. Czy był jakiś odzew? To jest w końcu reakcja społeczna.
To było bardzo krzepiące, muszę panu powiedzieć. Był odzew z kraju i z zagranicy. Ja na przykład jestem w butach, jak pan widzi, to już o czymś świadczy. Przyszło trochę angielskich. No jako dowódca wziąłem te angielskie, ale był też na przykład duży odzew, powiedzmy ze wschodu dalszego, wie pan, mamy z Kalkuty spora przesyłka. No cóż, sandały, ale wie pan, darowanemu butowi się <laughs> nie zagląda, prawda?
Na lato w sam raz.
To też nie zaglądamy. No i jakoś tak próbujemy, wie pan, powiązać te sznurki.
Na sprzęt.
No nie jest dobrze ze sprzętem, to też pan wie, na przykład dam panu taki przykład, żeby unaocznić.
Na przykład.
Na przykład jest tak, że musimy się dzielić radiowozami z innymi komendami, bo po prostu Nie daje rady, wie pan, i no, takie turnusy sobie robimy, wie pan.
No właśnie, pan bez radiowozu.
No nie do końca bez radiowozu. O, właśnie widzi pan, przyjechał tutaj kolega i zaraz jadę na dzielnicę.
<laughs> Przepraszam, ale
Nie było korków? No, w porządku.
trochę jestem zdziwiony kolegą.
Co zdziwiony, proszę pana, to jest Bari z Narkotycznej na Okęciu, tam były redukcje. Ma dwójkę, prawo jazdy, bardzo dobrze sobie radzi, więc no poza tym nie trzeba mu płacić, wie pan, pieniędzy.
I ZUS-u pewnie.
No nie no, wie pan, jak to Bari.
On o emeryturę nie wystąpi.
A jeździ jak szatan.
Dziękuję, powodzenia.
Dziękuję. Olej zmieniłeś? No. No to ładujemy na dzielnicę Bari.
Dzień dobry, panie Michale.
A dzień dobry.
Kłaniam się.
<laughs> Witam.
Dzień dobry.
Przepraszam, ale lecę.
Co, ja wiem, ale co słychać? No pozamieńmy dwa słowa, no.
No wie pan, zamieniłbym, ale się spieszę bardzo, bo właśnie...
Gdzie pan się tak spieszy?
A widzi pan, kupiłem sobie długopis, idę poświęcić, bo jeszcze nie pisany jest. Tu do kościoła lecę.
Długopis poświęcić?
No a co? <laughs> No proszę pana, nowy. Trzeba jakoś... Buty sobie poświęciłem, żona mi z Węgier przywiozła, proszę pana, odebrałem przedwczoraj Trapolo, Enerdowski, no to poświęciłem. Wie pan, żeby szło, no to jak z duchem czasu teraz. No.
Ale pan mnie zaskoczył, przecież pan był ateistą, pan w partii chyba był.
A co pan tak w partii? Co ja tam w tej partii byłem? To wie pan, całej parady od 52, no. A się wypisałem przed rozwiązaniem, to był 80 coś ósmy chyba. Także wie pan, partia to, ale trzeba święcić te rzeczy.
Sam się pan wypisał?
Wrzuciłem to, wie pan, to człowiek ma trochę siły w sobie jednak.
Dobrze, a niech pan powie, co urodziny jeszcze, nie będę pana zasłaniał.
A wszystko w porządku. Żona na mszy, dzieci na religii, wie pan. Korzystam, jak poświęcę troszkę pusto w domu, to sobie krzyżem poleżę. No szacunek, pania.
Dobrze, może byśmy się napili w przyszłym tygodniu.
To ja do pana przekręcę. Jak wrócę z Częstochowy, wie pan, pielgrzymka, to zaraz się skontaktujemy.
No dobra, no to...
Do widzenia. Szczęść Boże.
Daj Boże. W naszym cyklu higienicznym ponownie przed państwem profesor Werner, Polak, zamieszkały na stałe, przepraszam, w Londynie. Panie profesorze, teraz troszkę i serdecznie witamy.
No teraz troszkę tu też.
Temat naszego odcinka, czy prać skarpety?
No właśnie.
W zasadzie można powiedzieć, że nie, prawda?
Tak.
Przecież w końcu nikt nie chodzi po ulicy w skarpetach.
No nie.
Czy w taksówce, czy jeśli ktoś <clears throat> nie ma na taksówkę, to w tramwaju. Skarpety są osłonięte butami. A więc de facto buty możemy mieć zakurzone i ufajdane, a skarpeta pozostaje wewnątrz czysta. Ale to jest pozorne, ponieważ od wewnątrz, czyli od wewnątrz skarpety, tam gdzie mieści się już nasze ciało, na skarpetę oddziaływują wypychane przez takie malutkie kanaliki, takie mokre i cuchnące rzeczy. I teraz tak. Pozornie mamy skarpetę czystą. Moglibyśmy ją wytrzeć po posiłku się. Niemniej, jeśli to nie jest skarpeta wyprana i tak jak mówiłem, no, osłaniana butami, ale buty nie osłaniają od wewnątrz, to może nam się zrobić słabo.